W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jesteśmy w drodze. Z Jezusem i do Jezusa. W drodze do Emaus. Kolejna niedziela. Trzecia niedziela Adwentu, kolor różowy. I te czytania, które będziemy rozważać, jest tam mowa o radości i o zaufaniu. Myślę, że zaufaniu pomimo ciemności. Ciemności, która nie może być w tobie, ale może być wokół ciebie. Co powinno wzmóc twoją radość i twoje zaufanie? Otwórz sobie czytania i zobacz. Pierwsze czytanie. Cóż za to są wspaniałe zdania ze Słowa Bożego. Z Księgi Sofoniasza, rozdział trzeci, wers czternaście siedemnaście. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk Izraelu. Ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Oddalił Pan wyroki na ciebie, usunął twego nieprzyjaciela, król Izraela. Pan jest pośród ciebie, nie będziesz już bała się złego. Owego dnia powiedzą Jerozolimie, nie bój się, Syjonie. Niech nie słabną twe ręce. Pan, twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, który zbawia, uniesie się weselem nad tobą, odnowi cię swoją miłością, wzniesie okrzyk radości. Ta końcówka. Uniesie się weselem nad tobą, odnowi cię swoją miłością, wzniesie okrzyk radości. Kto? Pan, twój Bóg. Jeśli to dobrze zrozumiesz, <laughs> to pomimo ciemności, jaka może być wokół ciebie, nie w tobie, ty masz mieć jasność, bo Pan jest z tobą, Pan jest nad tobą. On cię odnowić chce i odnawia swoją miłością. On wznosi okrzyk nad tobą, dla ciebie. Uniesie się weselem nad tobą. On jest nad tobą. Mocarz, twój Bóg, mój Bóg, mój Bóg, mój Bóg. Wyśpiewuj radośnie, podnieś okrzyk, ciesz się i wesel z całego serca. Słuchaj, to są takie zdania, które po prostu trzeba wziąć. To jest do ciebie. Nie tylko na tę niedzielę. Wśród ciemności, jaka panuje, ja jak się rano budzę, na, wstaję na roraty, no to rzeczywiście jest, jest ciemność. Trudno się wstaje, jest ciemność. A ty idziesz z tym lampionem.
Idziesz, bo chcesz. Bo nie chcesz, aby słabły twoje ręce. Bo Pan cię zbawia, uniesie się weselem nad tobą, odnowi cię swoją miłością. Wiesz, co to za obietnica odnowić? Że On cię odnowi. Bóg, mój Bóg, mocarz, odnowi mnie swoją miłością i wzniesie okrzyk radości. Mój Bóg wzniesie okrzyk radości. Czy ty wiesz, co to jest za okrzyk? Może ja umiem krzyczeć z radości, mogę się umieć weselić, ale kiedy Bóg wzniesie okrzyk radości na mój widok, a ja mam wyśpiewywać, podnieść też swój krzyk. Cóż to za radość. Bóg jest pośród mnie, Bóg jest nade mną. Bóg mnie odnawia, wzmaga moją, odnawia swoją miłością i krzyczy z radości nade mną. Tak się cieszę. Myślę, że te słowa nawet nie są w stanie oddać tego. To są tylko słowa, które próbują to oddać. Ale to jest Słowo Boże. Myślę, że któreś z nich Ciebie na pewno dotknie w tej niedzieli. I psalm: głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Głośmy z weselem, czyli rozgłaszajmy to. Świadczmy. I to drugie czytanie z listu do Filipa, rozdział czwarty, wers cztery do siedem. Znowu jest mowa o radości. Bracia, radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. No i to zdanie jest tutaj mowa. O nic już się nie martwcie. Czyżby to oznaczało, że nic nie róbcie? Nic nie działajcie? Ja zaufałem Panu, On wszystko za mnie zrobi. Nie, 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 nie. On chce, żebyś ty to z Nim zrobił. To jest różnica. Ty nie masz się zamartwiać, tylko masz działać w tym, co Bóg ci zleca. To nie jest brak zaufania, że ty coś robisz, to jest kłamstwo. Ty masz właśnie działać razem z Bogiem. O nic się już nie martwcie, ale nie masz się martwić, skoro działasz z Bogiem, żyjesz dla Niego, robisz to, co On mówi.
To masz się radować. Ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. W każdej sprawie, więc jeśli są sprawy ciemne, trudne, to masz też je już przedstawiać, uwaga, z dziękczynieniem. W błaganiu z dziękczynieniem. Dziękuj już za to, co Bóg robi. Może tego jeszcze nie widzisz. Może tego jeszcze, jeszcze nie wiesz. Nie musisz wiedzieć, Bóg już to wie. I pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Niech tak się stanie w tym czasie ciemności, w jakim jesteśmy. A jesteśmy, myślę, że masz taką świadomość. Ważne, żeby ta ciemność nie była w nas. I tak działajmy, tak postępujmy, abyśmy to my świecili, aby to Jezus w nas świecił, jak w żywych monstrancjach. Niech tak się stanie w Twoim i w moim życiu. Radujmy się zawsze w Panu. Radujmy się zawsze w Panu. Zawsze. Amen.